W dzisiejszym filmiku zagramy sobie w kolor lub umieraj razem z randomami, więc zaczynajmy. Aha, tutaj nie mogę przejść, ale oczywiście zanim zaczniemy, kliknijcie subskrypcję, łapkę w górę oraz napiszcie miły komentarz, plus ewentualnie jeśli bylibyście zainteresowani, polecam moją grupę na Robloxie pod nazwą GIERKOŚ Team. Aktualnie... Okej. Czyli nagle mi wchodzi do gry. Nic z tego nie rozumiem. Okej. Co ja mam zrobić? Kliknij, aby otworzyć. Bum, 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 bum. Jaki damage, co jest? Podnieś. Dobra, czerwona, czerwona, czerwona. Dzisiaj tylko 5 minut gramy. Widzowie. Gdzie ty? Już kurczę. Okej, on idzie? On idzie, on idzie. Dobra. Dobra, dobra, chill, chill. Tylko niech se pójdzie ten baron. Dobra, dobra, chill, chill. No! Czemu? Dobra, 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 dobra. Speedrun, speedrun. Okej, okej, i on mi już nic nie zrobi. Dobra, to już jest chill, chill. I co my mamy jakby zrobić? Odnaleźć, nie wiem, jakieś farby czy co? Aha. Nie wiem, co ja mam zrobić. O. Okej. Tu jest, widzę, jakieś schody. Dobra. Prawie w połowie zrobione. Co? Prawie w połowie? Czyli tego nie zrobiłem do końca? Aha, bo ja muszę pędzle odnaleźć. Nie! Okej, dobra. Ja rozumiem, o co chodzi w tej grze już. My mamy zbierać te jakieś pędzle. Jak ja to mówię, to mam na myśli zupełnie jakieś... <laughs> Ja tutaj mam coś innego na myśli, coś głupiego. Dobra, lecimy. Lecimy odnaleźć pędzelki. Dobra, tu nic nie widzę takiego. Szkoda. Gdzie on? No co jest grane? Jak mi się tu zaczyna pojawiać. No to gdzie indziej pójdźmy. I zobaczymy, co... Jest pędzel? Zaczyna się. Okej. Nie, ja nie widzę, żeby się zaczynało coś jakby. Okej, kolejny pędzel, trzeci. No tak może 6 minut zagramy, nie wiem. Gdzie ty, Pol? Zaczyna zanikać.
Nie wiem, dobra. Trudno. O, mam 3 pędzle, ja myślałem, że 2. Skąd ty masz piłę motorową? Ty... Co ona ma piłę motorową? Dobra. Okej, nie wnikam. Pójdźmy sobie w jakieś inne miejsce po prostu. Dobra, jestem czerwonym typem, jestem. Nie wiem, gdzie ja mam iść już. Nie wiem, gdzie jeszcze mam pójść. Jakby ten labirynt wydaje się taki dosyć dziwny. O, nie widziałem tego pomarańczowego. To dobrze, to dobrze, bo nie widziałem. Dobra. No i ogólnie skomentujmy sobie tą grę. Na czym polega gra w to umieranie, <laughs> dobra? Gra polega konkretnie na tym, że musicie znaleźć jakąś konkretną ilość pędzli, a potem już nie wiem. Potem po prostu dostajecie nową farmę i farbę. Goni was potwór, który jest upośledzony i w sumie tyle praktycznie z tematu, więc nie ma nic takiego do opowiadania. Może inny odcień. No jak zmienić odcień wiadra? Ja nie mogę, ja nie mam robuxów. Mi się już robuxy praktycznie skończyły. Super, teraz mi laguje i pewnie zaraz jumpscare'a będę miał. No ogólnie grę laguje bardzo. To tak naprawdę nie jest wina internetu. Bo ja mam dobry internet. Nadal laguje. Tu nie byłem. <laughs> Bro. Może inny ten. Nie, nie da się. Tu nie byłem, ja nie poszłem tam dalej. Aha, tutaj nie można. Co? Ej, czemu? Przecież go nie było, przecież go nie było, typa nie było. Dobra, więc gra też jest dziwna dosłownie. Nie wiem, czemu mi się coś takiego stało. Ogólnie to w sumie tyle w dzisiejszym odcineczku. Nie polecam gry. Ogólnie 6 na 10.